Możemy się bujać.
Możemy lepiej. Nie.
A ja w tym czasie sobie przypomnę słowa.
Parasol do waszej ławki.
Kiedyś powiedział mi pewien rasta, zielony, zielony, pamiętam, był wtedy dzień.
No.
Na wiele ty się w życiu rozczarowań nastaw, bo nic nie jest takie, jakie wydaje się. I refren. Nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Wszystko to jeden wielki na wodę pic. Nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Wszystko to jeden wielki na wodę pic. Aj, kiedyś pewien rasta grał na rogu. W berecie czerwonym jak przecier na rogu grał. Tu przerwał, lecz że gra jeszcze myślał ogół. Bo echo wolności z miłości wciąż grało tak. I lecimy! I nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Ale loty, wszystko to jeden wielki na wodę pic. Można razem, nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Wszystko to jeden wielki na wodę pic, aj, aj, aj. Kiedyś pewien rasta pojechał do miasta. Miał bilon, więc miasto Babilon odwiedził on. I szastał, na prawo i lewo szastał, bo bał się, że zaraz upadnie mu ten Babilon. Bo nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Ola Boga, wszystko to jeden wielki na wodę pic. Ja nie mogę, nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Wszystko to jeden wielki na wodę pic. A. Kiedyś pewien rasta kupił sobie regał. Regał, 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 regał kupił rasta raz. A ale zaraz ten regał sprzedał, bo pokój na ziemi nie nastał, nie nastał na czas. I nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Wszystko to jeden wielki na wodę pic. Nic nie jest takie, jak się wydaje, nic.
Wszystko to jeden wielki na wodę pic. I nic nie jest takie, jak się wydaje, nic. Wszystko to jeden wielki na wodę pic. I nic nie jest takie, jak się wydaje, nic nie jest takie. Wszystko to jeden wielki na wodę pic. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jak, jak widzicie, ja się teraz z wami taką refleksją chciałbym podzielić, jeśli mogę. Otóż z taką osobistą refleksją, refleksją, refleksją. Otóż um, ludzie, ludzie, ludzie są różni. No, nie no, poważnie mówię. Nawet popatrzcie na siebie, na sąsiadów obok. Możemy sobie taki nawet znak różności przekazać. Ludzie są różni. Jedni wolą pięknie śpiewające piękne kobiety, inni nie. Jedni wolą pięknie śpiewających pięknych mężczyzn, inni nie. Jedni w ogóle lubią kobiety, inni nie. No i generalnie z myślą o tych wszystkich innych organizatorzy zaprosili tutaj dzisiaj mnie. Bo ja reprezentuję pewien specyficzny rodzaj muzyki. Ja jestem bowiem multiinstrumentalistą, ale nie dlatego jestem multiinstrumentalistą, że jestem jakiś wyjątkowo uzdolniony muzycznie. Absolutnie nie. Ja dlatego jestem multiinstrumentalistą, że jak zauważyliście przed chwilą, a jeszcze za chwilę znowu zauważycie, żaden instrument nie jest w stanie przeszkodzić mi w moim swobodnym i nieokiełznanym śpiewie. Dlatego teraz zagram dla was na odkurzaczu. Odkurzacz jest bowiem instrumentem dętym. Z tym, że on tym się różni od instrumentów dętych, że on wciąga, a nie dmucha. To taka ciekawostka dla panów. Nie wiem, czy to mieliście kiedykolwiek w ręku, bo ja, ja dopiero na scenie to dostałem. <laughs> Szok. Znaczy w ogóle w domu jest tak, że to bardziej kobiety się do tego odkurzania garną, nie? Ciągnie je. Faceci jakoś mniej zauważyłem. No, faceci widzą w ogóle bezsens tej czynności. Ja, żeby udowodnić żonie ten bezsens kiedyś, postanowiłem po wielu namowach ulec się i zgodziłem się, że poodkurzam, ale jutro. Więc żona sobie kalkuluje, kurde, czekam dwanaście lat, to jeszcze jeden dzień poczekam, okej, niech będzie jutro. Oczywiście jutro nie podkurzałem, na drugi dzień nie podkurzałem, trzeciego dnia nie podkurzałem, czwartego dnia nie podkurzałem, piątego dnia wracam do domu, a tam co? Poodkurzane. I mówię, no i widzisz, no i po co to robić, jak to się samo prędzej czy później zrobi. Ale kobiety tego nie łapią, one mają za słabe nerwy.
Poza tym one sobie przy tym dźwięku odkurzacza, przy takim, przy tym takim to one sobie medytują. One wpadają w taki hipnotyczny trans i ja chciałem teraz was, państwa wszystkich nas tu, wy, was, wy, w taki trans hipnotyczny wprowadzić. Proszę o lekkie przyciemnienie świateł, jeśli można w ogóle lekkie zrobić. Okej. Sam tego chciałem. Drodzy Państwo, proszę zamknąć oczy i wyobrazić sobie Tybet. Na środku Tybetu pagórek. Takie pięć tysięcy metrów nad poziomem morza. Wokół pagórka szaleją zawieje, zamiecie, zawieruchy, za, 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 za. Zawsze coś tam wieje. Czy uszami wyobraźni słyszycie tybetański wiatr? A czy zwykłymi uszami słyszycie stary niemiecki odkurzacz? Ja wam muszę pomóc jeszcze, przepraszam. Tak się dobrze składa, że mam przy sobie płytę z oryginalną tybetańską muzyką relaksacyjną, którą odkurzę na tym, odtworzę na tym odkurzaczu. A więc, drodzy Państwo, Tybet, pagórek, na pagórku klasztor. Z murów klasztoru co jakiś czas dobiega nas charakterystyczny dźwięk słynnych tybetańskich trąb. Uważny słuchacz dosłyszy dobiegające również zza murów klasztoru wesołe poparskiwanie rozbrykanych jaków. Za wrotami klasztoru, za zatrzaśniętymi wrotami klasztoru, na dziedzińcu otoczonym czym? Palmami, siedzą mnisi i na małych tranzystorowych odbiorniczkach, niestety <laughs> Made in China, szukają częstotliwości, na których nadaje wolne tybetańskie Radio Tybet. W ten sposób czekają na cowieczorną porcję herbaty parzonej w glinianym czajniku, będącym naczyniem duchowym szesnastej inkarnacji dwudziestego trzeciego Lamy Nocze. Takie czekanie na herbatę to cały rytuał na wschodzie, ale warto. Proszę.
Zdekoncentrowałem się. By umilić sobie ten czas oczekiwania, śpiewają taką tybetańską ni to shan mantrę, ni to tantrę, ni to właśnie szantrę, do charakterystycznego rytmu. Znacie ten rytm? Jeśli kiedyś koło was na skrzyżowaniu stanie czarne, lśniące punto z czarnymi szybami i szyberdachem i ze środka będzie dobiegało takie, to znaczy, że wewnątrz siedzą tybetańscy mnisi z odkurzaczem. Jadą sobie czterej tacy doskonale łysi. To są tybe, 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 tybetańscy mnisi. To są tybe, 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 tybetańscy mnisi. Hej! Zakładają ciężki łańcuch, gdzie się zwęża głowa, żeby, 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 żeby wciąż nie lewitować, żeby, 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 żeby wciąż nie lewitować. Cztery! Noszą eleganckie dresy od Nike lub Pumy, no bo w takim luźnym dresie wyzwala się umysł, no bo w takim luźnym dresie wyzwala się umysł, no! Muszą chodzić do solarium, póki są na ziemi, by się, by się, by się poczuć cali oświeceni, by się, by się, by się, by się cali oświeceni. Dziękuję bardzo.